No witam was wszystkich widzowie. Jeżeli kojarzycie ten rozbieg tej skoczni, to chyba wiecie, co nas czeka w tym odcinku. Nie wiem, czy kukiełka jeszcze jest tego pewna. Twarz na razie całkiem spokojna, chociaż jeżeli myślała, że po pierwszych skokach na Butanie jakimś cudem przeżyła i ją naprawili, no to nie będzie miała więcej spokoju, bo jeżeli dobrze wiecie, co to za skocznia, no to nie muszę jej przedstawiać, ale dla tych, co nie wiedzą, to jest bigec HS1000, czyli no taka skocznia dla młodych adeptów skoków narciarskich, tacy zawodnicy już, którzy no coś tam skaczą w Zakopanym, powiedzmy na K30, no to myślę, że mogą się tutaj sprawdzić. I ja w międzyczasie pierwszy skok w życiu na Bigcu oddałem, to jest moje pierwsze jakby zetknięcie z tą skocznią, 518 metrów, wiadomo, ja głównie ciężko byłoby to lotem nazwać, bo tylko spadałem, ale tutaj poty ze stresowania i bólu spadły z czoła naszej kukiełce, marionetce, ponieważ przeżyła ten skok, nawet wylądowała, więc już poszło lepiej niż w odcinku z Butanem, ale nasze tutaj apetyty rosną w miarę jedzenia. Ja bym chciał tutaj całkiem niezły skok oddać, znaczy niezły skok, widziałem filmiki na YouTubie, gdzie jakiś koleś 5600 metrów bodajże skoczył, to on chyba na jakimś pasie startowym w Rzeszowie na Jasionce albo w Warszawie na Okęciu musiał jechać tą myszką, albo nie wiem, ma najdłuższy przedpokój na świecie, nie mam pojęcia, ale rykoszetem przed chwilą znowu skok wylądowałem, ale kurde, to są moje pierwsze skoki, jak tak widzę, to moja czułość myszki chyba nie jest zła, ale no niesamowite wrażenie robi to skocznie, musicie przyznać. Podejrzewam, że wy już skakaliście tutaj, a jeżeli skakaliście, to możecie się podzielić w komentarzu, jaki macie rekord, bo no ja swoim przynajmniej póki co się chyba nie mogę chwalić. Staram się tutaj wyczuć, jak to wszystko wygląda. No póki co nie ma nawet spektakularnych upadków. Miałem wrażenie, <laughs> że już połamię kark naszej marionetce kukiełce, ale wydaje mi się, że ta kukła treningowa ma za dobrze, więc spróbujmy trochę agresywniej, co? Dobra. Wyjście z progu lekko bokiem, Fatih Arda, jego duch zawsze żywy, ale jest wysoki pułap lotu i kurde, przyjemnie się tu lata, w sensie, no tak, nie chwal dnia, bo <laughs> urwie ci łeb, czy jakoś tak to po polsku jest. 560 metrów to jest chyba i tak moja najdłuższa odległość, no ale spadnięcie na łeb ze 100 metrów dla zawodnika mogłoby się źle skończyć, a my mamy jeszcze ostatni odcinek w karierze zawodnika i Puchar Świata, więc nie chcieliśmy tutaj Jamajczyka puszczać, ale nasza marionetka treningowa daje radę. Daje radę i coraz lepiej jej idzie. Ciężko też podejrzewam. No tak! <laughs> Akrobatyka sportowa się tutaj pomyliła albo skoki do wody na główkę, nie? Tylko że woda zamarzła, została skocznia skuta lodem, więc najprawdopodobniej prawdziwy człowiek już by nie żył, ale tutaj kukła treningowa wydaje mi się, że ma nie najgorzej.
Ale kurde, pierwsze skoki jak wylądowałem ze dwa, no to teraz są lekkie kłopoty Najmana. Manewrowanie belką chyba niewiele tutaj da, skoro to jest skocznia HS1000, można tu skoczyć 5000 metrów. Nie wiem, nie wiem. O! Alternatywne sposoby lądowania. Może Norwegowie taki sposób lądowania opracują, to będą mieli lepsze noty, a nie będą musieli kombinezonami manewrować. Możecie też napisać, co myślicie o tym skandalu, jeżeli macie jeszcze jakieś przemyślenia albo jakieś nowe newsy, bo ja się zatrzymałem na tym, że trenera chyba i tego gościa, co im tam prefabrykował? Nie wiem, po prostu użyjmy słowa, że cheatował tymi kombinezonami i je przeszywał. Tam zawiesili. Podobała mi się narracja, że na początku mówili w wywiadach, że nie zostaliśmy przyłamani na żadnym oszustwie, że nie tak nie było, a potem trener mówi, no, zostaliśmy złapani na gorącym uczynku i nie warto. Dobra, dobra narracja. No ale to na pewno ktoś im mówi, co mają mówić. Ale teraz skupmy się może na tym, żeby oddać skok, którego nie będę się musiał wstydzić. O, teraz może chociaż jak mnie rozbuja. O właśnie, buja się. <laughs> No nie idzie, nie wiem. Nie wiem nawet jaki mam najdłuższy skok, ale nie wierzę, że na tym skoku poprzestanę. Wiem, że dla was może to być mało ekscytujące, jak zjeżdżam z tego progu pół godziny, ale też nie jest to skok, który trwa 2 minuty i ma ponad 5000 metrów, więc wyśrodkujmy to, wylądujmy chociaż. Fajnie było gdzieś w okolicach punktu K, ale chyba za dużo oczekuję od siebie i swoich upośledzonych umiejętności. Teraz jakoś się to klaruje, nawet nie najgorzej, no to może się wyląduje nawet. No dobra, 624 metry, 0 punktów nota, ale sędziowie docenili, że wylądowałem na dwie nogi. No ale nie no, chciałbym... Fajnie by było punkt K, ale ja <laughs> jakby nie wydaje mi się, że jestem zdolny do tego. O dobra, teraz się wybiłem z powietrza. No zobaczmy, co z takim wyjściem z progu można osiągnąć. No chyba niewiele, chyba niewiele. Może nie połamię sobie nóg. Od razu jak jest niższy pułap lotu, to nie wiem, dopiero jak coś powiem, to moja kukiełka stwierdza, że dobra, jak on mówi, że jest niższy pułap lotu i można polecieć lepiej, to zapierdolę salto i urwę sobie szyję. No tak, no. Niestety, niestety można mieć takie wrażenie, że nie jest naszym największym fanem nasza tutaj kukła treningowa, że tak powiem z slangu League of Legends, do tej pory nie wiem, ale kurde, no jak mam tą technikę, że cały czas spadam, to się da, no. To się da coś polecieć, ale bariera 600 metrów to nie jest bariera, która jakoś by kogoś ustawiała. Podejrzewam, że wy tu macie po parę tysięcy metrów skoki, więc też pewnie jakieś macie specjalne techniki, po podłodze jeździcie, czy kij wie co jeszcze tu można zrobić. Ale no jak nawet w miarę kiedyś Gibbona potrafiłem, bo teraz po tej przerwie to średnio, to na Bigcu nie potrafię skakać. Teraz, aha, zapowiadał się fajny skok, to tak się skupiłem, że prawie myszkę zgniotłem ręką i wylądowałem przedwcześnie.
Lepsze to niż przedwczesne, sami wiecie co. No dobra, dajmy sobie jeszcze kilka skoków. Wiem, że to może nie być najbardziej pasjonujący odcinek dla was, ale może się pośmiejecie chociaż ze mnie i z moich nieudolnych prób skakania. Chociaż nie wiem, czy jak na pierwsze zetknięcie to jest dobrze, czy źle. Mi się wydaje, że powinienem chociaż gdzieś zobaczyć ten punkt K w którymś momencie, a ja... No właśnie, no właśnie. To już trzeba było lądować. Ja tak lecę powiedzmy do 500 metra i za 500 metrem jest Coco Jumbo i do przodu, albo bardziej głową w dół. Więc no nie wiem, nie wiem. Oho, no ten skok to już też chyba można na straty spisać, ale ja chcę wyczuć, jak ja tu mogę w powietrzu się zachowywać, żeby się nie zabić. No teraz jakby zapanowałem pierwszy raz chyba takimi turbulencjami, no ale to też była odległość jaka była, no to nie był skok, który, nie wiem, warto się chwalić, że zapanowałem nad turbulencjami na wysokości 400 metrów. Spróbujmy cały czas z F2 skoczyć, może chociaż na progu lepiej trafię. Okej. Ale jest makarena w powietrzu, jest makarena. <laughs> Oj! Dobra, mam wrażenie, że nasza kukła to jest jak kot. 7 żyć i baluje, czy tam 9, ale mam wrażenie, że już prawie wszystkie wykorzystała. Zdajmy sobie jeszcze ze 3 szanse, ale no nie ma szału, nie ma szału. Chciałbym wam chociaż zaprezentować jakiś skok, w którym się zbliżę do jakiejś poważnej granicy. Ja na razie się do granicy śmierci i życia i zdrowego rozsądku tylko zbliżam. I chyba im dalej w las, to mi gorzej idzie, więc dobra, dwa skoki <laughs> ostatnie i może mi dacie jakieś rady w sumie, co można tutaj zrobić, żeby to lepiej wyglądało, a nie taki blamaż jak w moim wykonaniu. Czy tu trzeba niższą czułość, czy trzeba sobie kupić kilometrową podkładkę, czy o co chodzi? Bo póki co, no to jak widzicie, ja tutaj błądzę, błądzę dość mocno. I no udało się nam wylądować skok powyżej 600 metrów, więc no nawet jakby można było mieć przy niku personal best z Bigca, to chyba bym <laughs> wolał go nie mieć niż mieć te 600. Ale ostatni skok no nie będzie dobry, już to widzę. Chyba że nie wiadomo, co w powietrzu zrobię. Ale to akurat myślę, że możemy być pewni, że nie zrobię. Aj, dobra, szpagacik w powietrzu na koniec i co? Myślę, że możemy zakończyć ten odcinek. Dajcie znać, czy wam się podobało, czy chcecie więcej <laughs> moich zmagań na Bigcu oglądać, bo no, chciałbym się poprawić chociaż, więc jak wiecie, to co, jak możecie mi pomóc, dajcie mi jakieś wskazówki może, albo zwyzywajcie mnie w komentarzu, że się nie nadaje i żebym się zajął <laughs> czymś innym. A na razie dzięki wam za oglądanie, trzymajcie się i cześć.